Grzegorz Hyży, Róże Ogrodowe, witajcie. Kolejny film y, o żywym katalogu róż. Dzisiaj będą róże okrywowe. Termin kwitnienia jest ten sam, termin nakręcania jest ten sam, co w przypadku róż miniaturowych, dlatego że skończyłem nagrywać odcinek o różach miniaturowych i od razu lecę sobie z okrywówkami. Tu nie będzie dzisiaj dużo tych odmian, dlatego że wiele odmian jeszcze nie kwitnie, więc to on będzie krótki. Przelecimy sobie tylko te kwitnące mm, odmiany i na dzisiaj tyle, bo jest już po osiemnastej i to światełko, yy, ono jest jeszcze fajne, ale już niektóre róże są w cieniu. Poza tym niektóre kwiaty się zamykają, więc yy, następne filmy o tej grupie będą robione wtedy, kiedy będzie wcześniejsza pora, żeby Wam pokazać piękno tych pustych niektórych odmian. Ale zaczynamy.
Zaczynamy sobie od białej Schneekonigin. Od razu powiem, że w grupie róż okrywowych będzie bardzo duża różnorodność, czyli będą róże niskie, płożące, całkiem leżące na ziemi, średniej wielkości i duże rośliny. I Schneekonigin należy do tych dużych roślin, choć ta pierwsza tutaj nie chce za bardzo się zadomowić, nie chce rosnąć. Będziemy w kolejnych odcinkach pokazywać, co można zrobić, aby poprawić wzrost takich roślin, które właśnie nie za bardzo chcą się zabrać do wzrostu i jak im można pomóc. Omijamy sobie te, które nie kwitną. Salsa tutaj dopiero zaczyna kwitnienie. To będzie olbrzym. Słuchajcie, to będzie olbrzym. To jest moim zdaniem róża z pogranicza róż okrywowych i parkowych. Aspirin Rose. Już w pełni kwitnienia. Ten pierwszy krzaczek jest marniutki, ale ten drugi jest już fajny. Choć na pełen rozrost trzeba tu jeszcze poczekać i dać tej roślinie więcej czasu i robić wszystkie zabiegi, które sprzyjają po prostu poprawie kondycji, poprawie wigoru. I o tych zabiegach będzie, bo teraz jest najważniejszy moment, początek czerwca, żeby pomóc w taki sposób roślinom, żeby nam do końca sezonu pięknie się rozrosły. Tutaj mamy pięknie rozrośnięte defery, pink fairy, satinę, ale jeszcze nie kwitnące, mirato i tutaj mamy w pełni kwitnienia Dolomiti.
Też róża z pogranicza moim zdaniem róż okrywowych i rabatowych równie dobrze mogłaby być zaliczana do róż rabatowych,
bo ma pędy sztywne, dość prosto rosnące. Krzew jest szerszy niż wyższy, wysokość około siedemdziesiąt centymetrów, fajna szerokość, wczesne zakwitanie, sama czyszcząca się,
nie pachnąca, ale wabiąca owady.
Blue Wonda. Poczekajmy tutaj, aż ta roślina zakwitnie, bo to, ta roślina ma potencjał, ona jest troszeczkę niedoceniona. Tutaj widać, że coś się z nią działo. Widzicie te
liście takie, ale zobaczcie, że roślina się sama od, z tego wybroniła.
Nie zawsze trzeba panikować. I mamy przepiękną, zdrową, gęstą, w typowym dla róż okrywowych, a w zasadzie niskich róż krzaczastych kształcie, czyli Heidetraum, ale to jest roślina późno kwitnąca. Tu mamy pierwszy kwiat, poczekajmy na pełnię kwitnienia, bo do, naprawdę będzie co podziwiać. Równie późno kwitnące jest Landfrauenrose i Stadtrom. Dajmy im czas. Lipstick. Tutaj się zaczyna kwitnienie, to jest średni termin kwitnienia, średnio mm, wczesna róża, w zasadzie tak można powiedzieć, że typowy pośrodku termin kwitnienia, ani wczesna, ani późna. Hotline też jeszcze nie kwitnie, więc późniejszy, ale zobaczcie, tutaj mamy Purple Rain, roślina, która prawie już dochodzi do pełni kwitnienia. Może jeszcze jej nie osiągnęła, ale już widać mocno ją z daleka. Tu mamy tylko trzy krzewy, z czego kwitną nam dwa, bo ten ostatni tam został przycięty w celu rozbicia kwitnień. I co możemy powiedzieć? Szeroko rosnąca, niezbyt wysoka roślina. Zobaczymy, czy nam nie będzie wybijać w drugiej połowie lata mocnymi pędami, ale taki kształt jak tutaj fajnie nadaje się na tworzenie właśnie takich niewysokich, kwitnących dywanów. I kolor jest bardzo interesujący, dobrze znosi deszcz, sama się czyści, fajna róża. Zupełnie inny charakter wzrostu, też w zasadzie mogłaby należeć bardziej do róż, moim zdaniem, rabatowych, bo charakter wzrostu jest typowo jak róż rabatowych, czyli pędy są sztywne, yy, niezbyt długie, yy, rosnące raczej pionowo. Krzew tutaj akurat niezbyt wysoki, choć normalnie moim zdaniem może dorosnąć do tych siedemdziesięciu, nawet osiemdziesięciu centymetrów. Bardzo ładne kwiaty, przepiękny kolor, przepiękny kolor, sama się czyści i ona też dość wcześnie tutaj zaczynała kwitnienie. Natomiast te krzewy jeszcze są moim zdaniem za młode, za małe, żeby pokazać pełen potencjał tej rośliny. Niektórzy mogą narzekać na y, niezbyt dużą trwałość tych pojedynczych kwiatów, y, ale naprawdę ten kolor jest y, interesujący. No i pojawiają się już kolejne pędy z pąkami kwiatowymi, a ta ostatnia roślina przycięta, żeby rozbić kwitnienia. Tutaj mamy mało popularną Rodi, jeszcze nie kwitnie. Sommerabend też jeszcze nie kwitnie. Sorrento też jeszcze nie kwitnie. Lecimy dalej. Matador też jeszcze nie kwitnie.
I tutaj mamy już początek kwitnienia odmiany Alcantara. Ona pierwsze, niektóre pojedyncze dolne kwiatki się pojawiły dość wcześnie, ale jeszcze tutaj nie ma pełni kwitnienia. To dopiero też jest początek, choć należy ona do wcześniejszych róż okrywowych. Zobaczcie, mamy bardzo duże kwiatostany, szczególnie na tych mocniejszych pędach i te pędy się lekko przewieszają, co daje taki fajny efekt, który ja lubię, takiego przelewania się kwiatów. Fajnie to może wyglądać w dużej donicy, ale nie wszyscy będą akceptować tak drobne, e, drobne kwiaty. Ale zwróćcie uwagę, że za chwilę pokażę Wam inną odmianę, też pustą, ale o ciut większych kwiatach, ale różnica będzie też w kolorze. Tu mamy ciemną, karminową czerwień, a tu mamy typową taką czerwień samochodu strażackiego, bym powiedział. Ale Aleksander von Humboldt dopiero zacznie kwitnienie, więc na razie mu nie poświęcamy więcej uwagi. I Karaho. Okrywówka. To, na co, to, to, co rzuca się od razu, od razu w oczy, to to, że to są jedne z największych kwiatów wśród okrywówek. Dwubarwne, nie bardzo pełne, ale nie są to jakieś puste kwiaty. W pełni rozwinięcia, ok, pokazuje nam środek, ale te kwiaty są duże. Tu jest początek kwitnienia, poczekajmy, aż ona zakwitnie, szczególnie ta środkowa róża, aż nam zakwitnie, no w przyszłym tygodniu pewnie to będzie wtedy lepszy efekt do podziwiania. Tutaj mamy Amber Sun. Już też się nam zamyka o tej porze dnia. I mamy pierwszy krzaczek tutaj, moim zdaniem, który już raczej do uratowania nie jest. Możemy się bawić, bo na niektórych będziemy się bawić. Będę Wam pokazywał, co robię, żeby poprawić ich kondycję, poprawić wzrost. Ale tutaj jest jakiś problem, moim zdaniem, z systemem korzeniowym i my najprawdopodobniej tą roślinę wykopiemy i wsadzimy tu inną z doniczki. Szkoda mi czasu na to, żeby bawić się w jej jak gdyby reanimację i poprawę kondycji. Zobaczcie, jak świetnie wygląda Iwona, druga odmiana Łukasza Rojewskiego. W poprzednim filmie była miniaturowa Wspomnienie lata. Tutaj mamy okrywową Iwonę. W ogóle wszystko w niej mi się podoba. Podoba mi się kształt, podoba mi się gęstość, podoba mi się wysokość i podoba mi się kwitnienie. Zobaczcie, ta roślina jest... Trudno powiedzieć, czy ona jest w pełni kwitnienia, bo ona tak będzie wyglądała bardzo, bardzo długo. Yy, tutaj powiedzmy może jedna trzecia kwiatów, może dwadzieścia procent kwiatów jest rozwiniętych. Tych pąków jest jeszcze mnóstwo, a pomimo tego, że tylko dwadzieścia procent kwiatów jest rozwiniętych, ona wygląda niezwykle, niezwykle atrakcyjnie i ta atrakcyjność bierze się również z tego wyglądu liści, który po prostu jest fajny, gęstości tych liści.
Tak? Tu mamy kwiatostan w pełni rozwinięty, taki większy. Tak on wygląda, a z tyłu mamy roślinę przyciętą w celu rozbicia kwitnień.
I mamy tutaj następną odmianę. Idziemy w pomarańcze. Sedana. Róża
z firmy Noack Rosen, z tej samej kolekcji co Heide Traum, czyli Flower Carpet. Luźny pokrój, fajny kolor, ale kwiaty są dużo mniejsze niż tutaj, zobaczcie, mamy Kubanę. Też poczekamy, bo to na pełnię kwitnienia jeszcze musimy kilka dni zaczekać. I zarówno w Kubanie, jak i w Sedanie. Tutaj mamy zdecydowanie większe kwiaty, aczkolwiek tutaj mamy ten odcień wpadający w różowo-łososiowy. Nie każdy to lubi, tego nie ma w Sedanie. A tutaj z kolei mamy Jazz, czyli odmiana, która z jakiegoś powodu jest przez Was tak lubiana, że ciągle nam jej brakuje. Ale zwróćcie uwagę, że ona ma inny charakter wzrostu. Zarówno Kubana, jak i Sedana są roślinami szerokimi bardzo. Natomiast Jazz taki szeroki już nie jest. Pędy są mocniejsze, bardziej wyprostowane. Nie jest jakaś bardzo wąską rośliną. Natomiast nie ma pokładających się pędów. Niektórzy to lubią, niektórzy wolą, żeby w okrywówkach te pędy się jednak lekko pokładały. Ja na przykład lubię, jak się lekko pokładają. No i co do koloru, to ten kolor jest dość odważny. To jest jeszcze coś innego niż w Kubanie, niż w Sedanie. Taka mocna, wyrazista gra barw. Tak to wygląda. Tam nam brakuje jednej rośliny i będziemy musieli ją dosadzić. Tutaj mamy kilka jeszcze odmian posadzonych teraz w zimie z gołego korzenia i pozostawione miejsce jeszcze pod inne odmiany, które są już tutaj zaplanowane, które będą sadzone dopiero jesienią lub wiosną przyszłego roku, więc te sobie na razie odpuścimy. Podobnie jest tutaj. Podobnie jest tutaj. I teraz tak, od razu Wam powiem jedną rzecz. Będzie o tym osobny filmik, ale bardzo ważną rzeczą, szczególnie jeśli macie takie rośliny młode jak tu, nieważne czy to są okrywówki, miniatury rabatowe, pnące, obojętnie co. Słuchajcie, o tej porze roku napowietrzcie podłoże poprzez spulchnienie tego podłoża. Tutaj po prostu ja to robiłem motyką dzisiaj. Nie zrobiłem wszystkiego, trochę mi to zajęło. Ziemia jest tutaj u nas ciężka i jeżeli tego nie zrobicie, to te rośliny będą się męczyć, będą dużo wolniej rosły. Zobaczycie, jak to zrobicie u siebie, jak kolosalne znaczenie ma ten zabieg.
Zróbcie to przynajmniej wokół rośliny. Nie musicie całej powierzchni motyczyć, ale przynajmniej wokół rośliny wzruszcie to podłoże. Efekt Was po prostu zaskoczy. To jest niesamowicie, e, niesamowite, jak taki drobny, wydawałoby się mało istotny zabieg, jakie ma kolosalne znaczenie dla kondycji rośliny, dla tego, jak system korzeniowy zaczyna pracować, a od tego, w jakiej kondycji jest system korzeniowy, zależy po prostu, jak roślina rośnie. A teraz jest po prostu najważniejszy czas. Teraz zaczyna się, powiedzmy, najważniejszy miesiąc na to, żeby powalczyć o prawdziwy wigor rośliny i o to, jak ta roślina będzie wyglądała w drugiej części sezonu. I tutaj mamy
Orienta Sheila. Ona zakwitła dość wcześnie. Część kwiatów, myślę, że jakieś dwadzieścia procent już przekwitło. One same opadły. Część żeśmy dzisiaj nawet już wycięli. Fajnie długie pędy puszcza. Ja chciałbym, żeby tych długich pędów było więcej. Wtedy ten efekt takich lisich, kwitnących ogonów jest super. Zobaczymy, poczekamy. Będziemy się starać właśnie jej zapewnić optymalne warunki, choć Orienta Sheila jest tak, no, francowatą odmianą, że tak powiem, dlatego że na samym początku bardzo trudno ją jest zmusić do y, intensywnego wzrostu. Zarówno róże okulizowane, zarówno na własnym korzeniu, ona dopiero musi się zadomowić i wtedy startuje ze wzrostem. Mam nadzieję, że ona tutaj już się zadomowiła i to w tym roku pokaże ten swój wigor utajony, którego po prostu na początku w ogóle nie widać. E, tutaj mamy jeszcze Amika, dopiero zaczyna, dajmy jej czas. E, Bounty też jeszcze, jeszcze, jeszcze. Schneeflocke w ogóle na razie słabiutkie są. Takie spulchnienie im pomoże i zobaczymy, jak będzie w przyszłym, w przyszłym sezonie albo pod koniec tego sezonu. Knirps, który w ogóle jeszcze nie kwitnie, i Gärtnerfreude, którą jest, która jest późną odmianą i dopiero pierwsze pojedyncze kwiaty się rozwijają. I jeszcze pokażę Wam, jak w tym momencie wygląda Bad Birnbach, chociaż on jest z, rabatów, z rabatówek, ale mam koło niego posadzoną mm, innocencję. Często już widzieliście tą rabatę, ale ona zaczyna kwitnienie, więc zaraz Wam ją pokażę.
I Bad Birnbach na początku kwitnienia. Fantastyczna odmiana na obwódki. Zobaczcie, lubię ten kształt. Ona należy u nas do róż rabatowych, a zachowuje się jak faktycznie okrywówka, taka fajna okrywówka. A za nią Innocencja.
która wkrótce będzie w pełni kwitnienia. Myślę, że w ciągu kilku dni. Za nimi są te róże pienne, które żeśmy okulizowali w ubiegłym roku. Już na wiosnę pokazywałem Wam pewne zabiegi, które robiliśmy przy nich. Oczywiście te dzikie odrosty trzeba należy, należy je po prostu regularnie obrywać. Zaraz to zrobię. Podobnie i, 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 i tutaj, o. I tutaj za nimi jest kocimiętka, która w ogóle tu nie chce rosnąć. I to jest a propos tego, że wiele osób twierdzi, że róża jest tak trudną rośliną w uprawie, a przecież kocimiętka, która rośnie w miastach, sadzona nagminnie i w zasadzie nie wymaga oprócz dwukrotnego przycięcia w sezonie, nie wymaga żadnej pielęgnacji, rośnie, można powiedzieć, sama. Tutaj nie chce rosnąć, dlatego że tutaj mamy fatalne podłoże, bardzo ciężkie, ił wręcz jest na pewnym poziomie, to zaburza wymianę gazową w podłożu i widać, że to ewidentnie nie pasuje kocimiętce, ale my sobie tutaj zrobimy lekką rewolucję i jak już będzie gotowe, to Wam pokażę, co tutaj się zmieni. A tutaj dopiero rozpoczną kwitnienie okrywówka właśnie, tylko szczepiona na pniu, czyli Sommerabend, który nie przemarzł, dlatego że był przygięty i obsypany korą. Zobaczcie, jaka duża, stara roślina. Tam to, co widzicie, to jest inna odmiana i być może sobie ją wymienimy, dlatego że już mam dwa pnie wyprowadzone i chętnie bym tą Albericht zastąpił też Sommerabendem po to, żeby mieć tutaj jednakową odmianę i jednakowy termin kwitnienia i też pędy zwisające do samej ziemi, tak jak tutaj. O okrywówkach to tyle. Akurat stoję koło róży rabatowej Gartenspaß, bo w następnym filmie będę Wam pokazywał, jak teraz wyglądają róże rabatowe, ale to już nakręcę jutro. Na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia w kolejnych filmach.